Hej, tam gdzie zna czarnej wody, siada na końko za wody Czule na sieź dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą Hej, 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 sokoły, owijajcie góry, lasy, doły. Zwoń, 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 dzwoń, dzwoneczku, mój step skowroneczku. Hej, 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 hej so dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewczat jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie, tam na serce pozostałe, przy kochanej mej dziewczynie. Hej, hej,

Звонь, звонь, звонечку Мой степовий сковоронечку Ей, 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 ей Соковий, омирай Чим буви заседовий Звонь, звонь, звонь Звонечку, мой степовий Звонь, звонь, звонь Віна, віна Віна дайте А як умре Поховайте На жилоне Omi a idzie do rila se doły, zwołan, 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 step more 1 one, one, one.